Rozkazem personalnym numer dwadzieścia siedem przez trzynaście na mój wniosek Śląski Komendant Wojewódzki Policji w Katowicach z dnia trzynastego lutego dwa tysiące trzynastego roku przyznał nagrodę motywacyjną dla panów starszego sierżanta Marczewski Tomasz oraz dla starszego sierżanta Misiak Robert. Szanowni Państwo, dwa słowa tytułem wyjaśnienia. Nasi policjanci byli we właściwym miejscu i we właściwym czasie. E, można powiedzieć, zapobiegli tragedii. Do tragedii niewątpliwie doszło, bo zginęła jedna osoba. Niemniej jednak ich działanie, ich profesjonalizm i fachowość doprowadził do tego, iż w skuteczny sposób e, zapobiegli kolejnej tragedii. E, uczestniczyli w ewakuacji trzech mężczyzn, księży z terenu jednej parafii. W efekcie osoby te żyją i to jest, myślę, wartość nadrzędna. Ja, szanowni panowie, bardzo gratuluję i cieszę się, cieszę się z waszej postawy. Gratuluję. Gratuluję. Wszystkiego dobrego. No i mam nadzieję, że wasz przykład będzie przykładem dla innych.